Także cześć, siemaneczko, witajcie w nowym odcinku z Pixel Guna 3D, dokładnie. Dzisiaj nagrywamy na mapce Forest. No i tak. Najpierw pójdziemy sobie po ukrytą monetę. I przypomniało mi się, że ja muszę zbierać te monety. Ojej. A. Dobrze. No jest 29 mobków. I tak. Kolejny odcinek z Pixela. Już siódmy. No i tak tutaj jest ukryta moneta. 52 końce, czy tam monety 52. Ok, możemy już iść teraz tutaj. Tutaj jest też jakiś potworek. Tam jest potworek. Tutaj nawet jest więcej potworków. Trrr, dobrze. No ten Uzi jest naprawdę słaby. Użyję sobie tego Heavy Machine Guna, bo on ma sporo amunicji. No dobrze, jakoś sobie radzimy. Najpierw trochę pobiegniemy szybciej. Dobrze, jakoś sobie radzimy. No, jakoś źle nie jest. Teraz potworne lagi mi przyszły. Nie, tylko nie lagi. Ile tych mobów jest tutaj? Czyli, że to wszystkie moby na tej mapce. Czyli ich jest właśnie 11, tak czuję. No teraz 8. Ach, niestety. Amunicji, ale na pistolecie jeszcze mamy. Dobrze, 5. No okej. Equipnijmy sobie tu shotgun i tutaj już old revolver.
No. Dobrze, nice. Jeszcze jedna osoba, czyli właśnie ta. I teraz defeat the boss shop. I wchodzimy tutaj po Army Rifle. Będziemy nie tylko bić bossa Old Revolver, ale też Army Rifle. Dobra, gdzie ten bossik jest? Gdzie jest? O kurczę. Najpierw pójdę do tego tunelu. Uff, tutaj jest tunel. Jest, świetnie. Teraz wchodzimy, bierzemy shotguna i arenka jest praktycznie ukończona. Tylko jeszcze podsumowanie wszystkich gwiazdek. Dobrze, wszystko. Jest! 15 końców. Mamy 50 expa za nami i 70 końców mamy. Wow. Szybko. Jeszcze plus do tego, że przejdziemy tą ostatnią mapę. Szkołę. Wow, ale ma. O, to jest dobra ta broń. To będziemy mieli na maksa. Totalnie. Dużo monet. Więc cześć.